Witajcie, witajcie kochani. Przychodzę dzisiaj do Was z kolejnym filmem na tym kanale z serii InStylowe recenzje. Jak już zapowiadałam wcześniej, w tym roku przynajmniej jedną książkę w miesiącu postaram się zrecenzować osobno i zazwyczaj będą to książki, które naprawdę albo chwyciły mnie za serce, albo były wybitnie złe i tak mi się nie podobały, że również będę Was chciała od tego odciągnąć od tej lektury. Natomiast dzisiaj przychodzę do Was z książką, którą zaczęłam czytać w ramach akcji prowadzonej przez Agacie z kanału Szubiektywnie, czyli Azjatycki Miesiąc. Ja, jak wiecie, w literaturze azjatyckiej rozkochałam się w ubiegłym roku. Kilka z tych pozycji trafiło do mojej topki na ulubionych, ukochanych książek ubiegłego roku. No i postanowiłam oczywiście w tym roku dalej zgłębiać moją znajomość nie tylko kultury, ale również przede wszystkim literatury tego obszaru. I w ramach tejże akcji sięgnęłam po książkę Pachinko autorstwa Min Jin Lee. To jest koreańska autorka, która tak naprawdę wychowała się w Japonii, a obecnie mieszka w Nowym Jorku. Dlaczego to jest istotne dla tej powieści? Bo jak sami za chwilkę się przekonacie i jak ja miałam okazję się przekonać podczas lektury, no ma to swoje odzwierciedlenie właśnie w fabule i w tematyce tej powieści. Ja o tej powieści słyszałam już wielokrotnie. Pierwszy raz, z tego co pamiętam, na kanale Olgi z Wielkiego Buka. No i jej recenzja przede wszystkim bardzo mnie zachęciła, bo przedstawiała ją właśnie jako taką bardzo wartościową sagę rodzinną. Ja w zeszłym roku również uświadomiłam sobie, że sagi rodzinne to jest to, co lubię czytać, to, co mnie interesuje. No więc jak tylko ta akcja się pojawiła, o Pachinko sobie przypomniałam. Też przy okazji recenzji na jednym z zagranicznych kanałów booktube'owych. No i postanowiłam, że to jest ten czas, żeby się właśnie za Pachinko zabrać. To jest książka, słuchajcie, bardzo trudno dostępna. Ja nie mam jej na swoich półkach. To jest książka z biblioteki mojej miejskiej. Rozglądałam się na różnych portalach, próbowałam kupić używaną. Ona chodzi za naprawdę jakieś duże pieniądze, dla mnie za duże, nie dam tyle za książkę używaną. I postanowiłam, że po prostu przeczytam ją w tej formie z biblioteki. Oczywiście jak nadarzy się okazja i będzie w jakiejś rozsądnej cenie, to myślę, że sobie ją sprawię na półkę, bo warto. Dlaczego? Przekonacie się o tym za chwilę. Jak już wspominałam, mamy tutaj do czynienia z sagą rodzinną.
Poznajemy losy tak naprawdę na początku młodego małżeństwa Hana oraz Yang Jin. To są Koreańczycy, którzy zostali tak naprawdę, no ich małżeństwo zostało zaaranżowane przez ich rodziny. Oni żyją sobie i prowadzą taki dość skromny żywot w małej koreańskiej wiosce Pusan. No i spotykamy ich tak naprawdę w roku 1910, bo w tym roku akcja tej powieści się rozpoczyna. I na przestrzeni różnych wydarzeń historycznych, które toczą się i w Korei, i w Japonii, aż do 89 roku ubiegłego wieku, czyli naprawdę no, kawałek czasu, obserwujemy nie tylko naszą rodzinę, rodzinę właśnie Yingjin i Hana, którą oni założyli, ale przede wszystkim losy ich córki i jej rodziny, czyli ich córka Sunia jest naszą główną bohaterką. Sunia jest jedyną z czwórki dzieci Yingjin i Huna, której udało się przeżyć, bo no niestety los takich doświadczył ciężko, że albo mieli problem z donoszeniem ciąży i z przywitaniem tego dziecka na świecie, albo to dziecko wkrótce po urodzeniu umierało. No w końcu Sunia okazała się być tym szczęśliwym przypadkiem, który przetrwał, przeżył i była absolutnym oczkiem w głowie swoich rodziców. Jej ojciec dość szybko umiera, niestety, a matka prowadzi, no możemy to nazwać pensjonatem. No i jakby głównym wątkiem fabularnym na samym początku tej powieści jest to, że Sunia zakochuje się w dużo starszym, bogatszym mężczyźnie, który odwiedza ich w miasteczku, który ratuje ją tak naprawdę z opresji i z takiego no, wydarzenia, które byłoby niewątpliwie traumatyczne dla niej, gdyby do niego doszło. Jest jej wybawcą i ona oczywiście na początku platonicznie się w nim zakochuje, a potem nawiązuje się między nimi romans. Rezultatem tego romansu, to nie będzie żaden spoiler, że to zdradzę, bo to możemy wyczytać również z tyłu na okładce, będzie ciąża. No i problemem jest oczywiście to, że Sunia na samym początku myśli, że to będzie szczęśliwy początek życia, że wyemigruje ze swoją miłością i założą szczęśliwą rodzinę i będą sobie szczęśliwie żyć. Natomiast okazuje się, że jej wybranek i ojciec jej dziecka jest żonaty i ma już rodzinę tak naprawdę w Japonii, całkiem dobrze sobie radzi. No i jedyne, co może jej zaoferować, to po prostu to, że będzie jakby drugą żoną tu w Korei. Sunia oczywiście się na to nie godzi, natomiast no, ta ciąża sprowadza hańbę nie tylko na nią, ale na jej rodzinę.
No i zrządzeniem przypadków, pomocą dla mężczyzny, który jest jednym z gości tego pensjonatu prowadzonego przez jej matkę, zostaje wybawiona, zostaje poproszona o rękę właśnie przez tego mężczyznę i razem wyjeżdżają do Japonii. On decyduje się uznać to dziecko jako swoje, przedstawia rodzinie swojej sytuację, że to jest jego żona i wkrótce będą mieli dziecko, nie wprowadza ich w szczegóły. Jest pastorem, dość ubogim, ale bardzo dobrze traktuje i Sunię, i wkrótce również dziecko, które pojawia się na świecie. No i sobie żyją na przestrzeni lat. W dalsze wydarzenia nie będę Was wprowadzać, bo to odebrałoby już przyjemność czytania tej książki. <clears throat> Natomiast co było dla mnie takie fantastyczne podczas lektury? Przede wszystkim to, że autorka przedstawia nam nie tylko sagę rodzinną i wydarzenia na przestrzeni pokoleń pewnej rodziny, ale przedstawia nam przede wszystkim historię dużo bardziej uniwersalną, historię o emigracji, o tym, czym jest w ogóle ojczyzna, o więzach nie tylko rodzinnych, ale więzach właśnie kulturowych, o tym, czym jest nasza tożsamość, jak się utożsamiamy w ogóle z miejscem, z którego pochodzimy, z naszymi korzeniami, o trudności w odnalezieniu się w świecie, bo co jest znamienne, to te późniejsze pokolenia, które tak naprawdę urodziły się już w Japonii, doświadczają tych najważniejszych wydarzeń historycznych, czyli dwóch wojen światowych i różnych innych przewrotów politycznych, które mają miejsce w tym regionie. To oni tak naprawdę, mimo że nigdy nie mieszkali w Korei i nigdy tej Korei nawet na oczy nie widzieli, bo nie mieli takiej okazji, tak naprawdę nie czują się Japończykami, nie mają tego poczucia i cały czas są gorzej traktowani przez właśnie tamtejszych mieszkańców. Cały czas są wyzywani od Koreańczyków, są dyskryminowani, są wręcz szykanowani. To było dla mnie dość znamienne i takie może nie wstrząsające, ale poruszające podczas lektury. No oczywiście same wydarzenia, które dzieją się na kartach tej powieści w naszej rodzinie, którą obserwujemy, również bywają bardzo zaskakujące, bywają traumatyczne, natomiast prowadzone są w taki sposób, że autorka zaskakuje nas naprawdę niesamowicie. Ta powieść jest toczona w taki bardzo powolny sposób i ona na pewno nie do każdego trafi. Natomiast język jest absolutnie cudowny i mnie styl naprawdę przypadł do gustu. Bardzo chętnie sięgnęłabym po inne powieści tej autorki. Ale te wydarzenia, które nas zaskakują, są nam jakby tak rzucane bardzo, bardzo wprost i bardzo znienacka, tak bym to ujęła. Zupełnie się ich nie spodziewamy. Mamy prowadzoną no, powolną, powolną opowieść i nagle dostajemy takie wydarzenie, że podczas lektury po prostu otwieramy szeroko oczy ze zdziwienia i pytamy sami siebie, co tutaj się właśnie wydarzyło. I to są oczywiście wydarzenia no, dużej wagi. Więc niesamowicie to jest po prostu to, co ja uwielbiam, to, co mnie zauroczyło chociażby w Stuleciu Winnych naszej Ałbeny Grabowskiej, czyli no, dużo wydarzeń historycznych, fantastyczna historia rodziny, z którą się zżywamy, której czujemy się częścią podczas lektury. Bohaterowie z krwi i kości, którzy popełniają błędy, popełniają różne lepsze, gorsze decyzje. Natomiast no, dla mnie, jako osoby, która niewiele wie mimo wszystko o kulturze azjatyckiej i o historii tego regionu, no, było to dość ciekawe doświadczenie. Nie miałam pojęcia, że te granice między na przykład Koreańczykami i Japończykami są aż tak widoczne i że aż tak odczuwalne były dla właśnie mieszkańców tych czasów i taką rolę dużą odgrywały w ich życiu. To również jest powieść o poświęceniu, właśnie o zderzeniu kultur, bo mamy tutaj potem również no, wątki emigracji do Stanów Zjednoczonych, chociażby związków japońsko-amerykańskich i jak ważną rolę właśnie ta tożsamość kulturowa i pochodzenie odgrywały w tych związkach i jak wpływały na to, jak te związki się toczyły lub kończyły. No i oczywiście mamy tutaj fantastyczny obraz Japonii, tego jak ona się kształtowała podczas tych wydarzeń historycznych i samych salonów gier pachinko tytułowych, które ja również przyznaję, musiałam wygooglować, bo na początku myślałam, że to jest raczej nazwa, która nam sugeruje, nie wiem, jakąś ozdobę, biżuterię japońską, wiem, wstyd. Ale naprawdę nie miałam pojęcia i przyznaję się do tego, że nie wiedziałam, czym te tytułowe salony pachinko w rzeczywistości są. Dla mnie naprawdę lektura, która trafi prawdopodobnie do topki tego roku. Absolutnie rozumiem zachwyty osób, które się nią zachwycały i będę promować tą książkę wszędzie, gdzie się da i zachęcać wszystkich do tego, żeby się z nią zapoznały. Choć mam świadomość, że nie każdemu się musi ona spodobać. Na pewno miłośnikom sag rodzinnych i wydarzeń historycznych, w ogóle powieści z wątkiem historycznym przypadnie ona do serca. Ja serdecznie polecam i mam nadzieję, że wielu z Was po tą książkę sięgnie. A tymczasem, kochani, to by było chyba na tyle. I do zobaczenia w kolejnych filmach, w kolejnych moich recenzjach, które mam nadzieję na tym kanale już niebawem. Pa, pa!